Na razie panuje tu spokój, ale za chwilę będzie tu głośno. Ulica Świętej Kingi od Świętych Barbary i Jadwigi przejdzie gruntowny remont.
Ulica Świętej Kingi zostanie wybudowana od podstaw, czyli wszystkie instalacje podziemne, tam gdzie mamy kolizję, będą przebudowane. Wybudowana będzie instalacja odwodnieniowa, której tam nie ma, konstrukcja drogi, jezdnia, chodniki i oświetlenie, które jest tam bardzo, bardzo też potrzebne. Wszelkie kanały technologiczne, elektroenergetyczne także tam powstaną. To była jedna z najbardziej wyeksploatowanych ulic utwardzonych w mieście, stąd dla dzielnicy podjasnogórskiej myślę, że to jest bardzo ważna inwestycja.
Koszt prawie kilometrowego zadania to siedem i pół miliona złotych.
Jest to możliwe dzięki uzyskaniu ponownej decyzji o reorganizacji zieleni, zgody na, na tę reorganizację, którą wydał Śląski Urząd Marszałkowski po korekcie do projektu. Dzięki temu pozostanie nietkniętych tam większość drzew, które funkcjonują. Z czterdziestu dziewięciu, które były pierwotnie do usunięcia, jest tylko trzydzieści, a dodatkowo jeszcze będziemy mieć tam więcej zieleni, bo wykonawca będzie zobowiązany też do zagospodarowania i do instalacji tej zieleni, więc myślę, że i z korzyścią nie tylko dla infrastruktury, ale też dla estetyki ulicy Świętej Kingi ta inwestycja będzie przeprowadzona.
Cała inwestycja powinna się zakończyć jeszcze w tym roku.